Katy Perry to amerykańska piosenkarka oraz aktorka. Jej najnowszy przebój Diasies okazał się prawdziwym hitem, jest bardzo często odtwarzany na radiowych antenach. W serwisie YouTube teledysk do piosenki został obejrzany już niemal trzynaście milionów razy. Katy Perry nie może narzekać, nie jest to co prawda rekordowe wyniki, jeżeli chodzi o zasięgi, jakie może wygenerować gwiazda, jednak piosenka podoba się słuchaczom. Katy Perry, jak ustalił Pudelek, jest obecnie w ósmym miesiącu ciąży. Gwiazda wygląda naprawdę wspaniale, razem ze swoim partnerem postanowili wybrać się na plażę, by złapać trochę słonecznych promieni. Widać, że Katy ciąża naprawdę służy. Wygląda promiennie. Katy Perry na plaży. Katy Perry opublikowała wczoraj na swoim Instagramie zdjęcie, na którym pokazuje się z ciążowym brzuszkiem. Fani są zachwyceni. Piosenkarka olśniewa swoim wyglądem, gwiazda także dba o wygląd. Ciąża nie odebrała Katy przyjemności z zabawy strojami i modą. Zdjęcie zrobione z okazji amerykańskiego lotu w kosmos pokazuje Katy w glamurowej zwiewnej sukience. Kreacja artystki nawiązuje do wyglądu rakiety kosmicznej. Artystka została przyłapana przez paparazzich na plaży w swojej rodzinnej miejscowości Santa Barbara. Piosenkarka wybrała się tam, by zaznać słonecznej kąpieli. Nie była sama. Towarzyszył jej ojciec dziecka oraz niedoszły mąż, Orlando Bloom. Para zapewne już teraz cieszyłaby się tytułem małżeństwa. Niestety pandemia koronawirusa pokrzyżowała plany weselne młodych. Orlando Bloom pokazał swoją sylwetką, że mimo epidemii należy dbać o wygląd. Aktor zachwycająco prezentował się na plaży. Jego figura naprawdę powala na kolana. Ubrany w krótkie spodenki oraz kapelusz Bloom swoim wyglądem dowodził, że podczas izolacji nie rezygnował z treningów. Parze przyszłych rodziców towarzyszył nieodłączny przyjaciel Katy, pudelek o imieniu Nugget.
Piesek bardzo często towarzyszy Katy. Gwiazda zabiera go ze sobą praktycznie wszędzie, są nierozłączni. Wygląda jednak na to, że wkrótce Katy będzie musiała poświęcić nieco mniej uwagi pieskowi, a skupić się na wychowywaniu dziecka. Katy Perry oraz Orlando Bloom wybrali się w rodzinne strony artystki, by odwiedzić jej rodziców. Jak myślicie, czy narzeczony Katy zbuduje przyjacielskie relacje z teściami? Następny artykuł.